Kolejna dziś wiadomość, widzowie. Posłuchajcie. Zwolniono wszystkich. Kaliski zakład zamknięty. Po 70 latach. Wszyscy pracownicy zakładu Kalifrost zostali zwolnieni. Firmę przejęła ukraińska spółka. Przekazała kierowniczka Centrum Aktywizacji Zawodowej Powiatowego Urzędu Pracy w Kaliszu, Donata Woźniak. Zmiany właścicielskie w kaliskiej spółce nastąpiły pod koniec 2023 roku, kiedy polskiego producenta lodów i mrożonek Norodis zakupił ukraiński producent mrożonek Trzy Niedźwiedzie. Pracę w zakładzie przy ulicy Wrocławskiej w Kaliszu, zajmującym się od 70 lat produkcją mrożonek i warzyw i owoców, straciły 52 osoby. Zwolniono wszystkich. Ich wypowiedzenia kończą się w maju i lipcu, powiedziała kierownik. Jak przekazała Donata Woźniak, nowy właściciel firmy w piśmie zawiadamiającym PUP o zwolnieniach grupowych nie podał powodu decyzji i wyjaśniła, że nie ma takiego wymogu, ponieważ pracodawca skorzystał z ustawy o zwolnieniach grupowych, a wtedy powodu nie musi podawać. Kaliski PUP zaproponował właścicielowi przeszkolenie zwolnionych, ale firma nie odpowiedziała na pismo. I jak powiedziała Woźniak, do spotkania z pracownikami nie doszło. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że dzieje się nieciekawie. Masę zwolnień, a tu jeszcze przejęcie i to jeszcze przez kogo? Z góry was pozdrawiam, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. SZOT Joker.